Poseł Braun w pojedynkę to się nie ośmieli tam przyjść robić nic. Zabrakło też trochę mężów zaufania, czy rząd zaufania z, z naszej strony w niektórych komisjach. Rząd po prostu nie dowozi wielu rzeczy.
Polityka to cyrk, a politycy to klauni. Tyle, że zamiast bawić, coraz częściej po prostu żenują. A dzisiaj na tapet bierzemy mistrzynię w tej dyscyplinie, Annę Marię Żukowską z Lewicy, która w jednym wywiadzie dla Tok F M zaliczyła taki festiwal kompromitacji, że aż redaktor prowadzący nie wytrzymał i zaczął cisnąć z niej bekę na żywo. Jesteście na kanale Kto Wygrał także zanim zaczniemy. Łapka w górę za ten materiał, subskrypcja kanału, komentarz pod filmikiem. A jak nie zostawisz lajka, to obudzisz się rano z głosem Ziobry i twarzą tak czerwoną jak Zembaczyński, gdy się wścieknie. A teraz do rzeczy, bo mam dla was naprawdę mocny materiał. Zaczęło się od dyżurnego straszaka polskiej polityki, czyli Grzegorza Brauna. Żukowska, cała na biało, wjeżdża z analizą godną Sun Tzu. Twierdzi, że Braun to chojrak, ale tylko wtedy, gdy czuje się bezpieczny. Wpada z gaśnicą do Sejmu, bo wie, że Straż Marszałkowska co najwyżej popatrzy na niego jak na zjawisko paranormalne i nic mu nie zrobi. Czyli w sumie kozak w świecie, gdzie nikt nie może mu oddać.
Dlatego, że on wpada tam, gdzie jest gwiazdorem, gdzie, go, gdzie mu nic nie zagraża, bo w Sejmie strażnicy um, Straży Marszałkowskiej tylko stoją i się przyglądają, więc wie, że nic mu nie, nie grozi za jego ekscesy i jego agresję.
Ja widziałem jednego strażnika, który go próbował upomnieć w trakcie.
O, no to prawda, tak, próbował go upomnieć. To rzeczywiście jest bardzo ważne w tej sprawie. Natomiast na Paradzie Równości jest kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi co roku. I myślę, że poseł Braun w pojedynkę to się nie ośmieli tam przyjść robić nic.
Stop. Zatrzymajcie taśmy. Czy ktoś jeszcze słyszy ten dźwięk? To chyba mózg Anny Marii próbuje zrestartować system po przeciążeniu logicznym, bo spróbujmy to przeanalizować. Braun to odważny rewolucjonista, ale jednocześnie działa tylko tam, gdzie mu nic nie zagraża. To jak nazywanie kogoś odważnym płetwonurkiem, który nurkuje wyłącznie w basenie dla dzieci. No i czy pani posłanka przypadkiem nie przyznaje się tu do tego, że w polskim parlamencie panuje anarchia? Bo jeśli strażnicy tylko stoją i się przyglądają, to kto odpowiada za porządek w najważniejszej instytucji państwa? Ale czekajcie, zaraz potem pani poseł odpala protokół zagrożenia. Ostrzega, że fanatyczni wyznawcy Brauna, nakręceni jego TikTokami, już nie tylko chcą go naśladować w robieniu zadymy, ale szykują się na grubo. Mówi o jakiejś zorganizowanej grupie, która planuje zamachy, strzelanie i generalnie poważny rozpierdol.
Napad na, na sklep w Warszawie, prawda? To, te przygotowania chłopców.
No to są dzieciaki inspirowane TikTokami Brauna po prostu.
No właśnie.
Starają się go naśladować.
No a Białystok, prawda, i ta grupa, i ta grupa przygotowująca jakieś zamachy po, już na, na poważnie ze strzelaniem i tak dalej.
No to, to zwiększa ryzyko takiego przedsięwzięcia jak Parada Równości. Nikogo nie zniechęcam do udziału oczywiście, ale
Nie, za, zawsze mamy profesjonalną ochronę policji. Zdarzały się oczywiście próby, czy to zatrzymania marszu, czy to jakiego, jakieś kontry, był O N R kiedyś, Młodzież Wszechpolska.
Brzmi groźnie, co? Prawie jak zwiastun nowego sezonu Homeland. Tylko że chwilę później, gdy pada pytanie o Paradę Równości, Żukowska robi zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Stwierdza, że Braun w pojedynkę by się nie odważył tam przyjść, bo na paradzie jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi i zwyczajnie by się obsrał ze strachu.
Ale wtedy, kiedy w tych czasach, kiedy jeszcze były, to zawsze skutecznie policja je oddzielała i muszę tutaj zawsze chwalę policję zresztą na paradzie i dziękuję funkcjonariuszom, bo robią to profesjonalnie.
czy można iść bezpiecznie, pani zdaniem?
Tak, na pewno to jest impreza, która jest bezpieczna dla dzieci, dla osób z niepełnosprawnościami, dla wszystkich tych, dla których ważna jest równość, bo nie chodzi tylko i wyłącznie w Paradzie Równości, dlatego to jest też taka wyjątkowa impreza. Oczywiście jest głównie dedykowana społeczności L G B T plus, ale zawsze mówiliśmy także o wszystkich mniejszościach.
Chwila, moment. To w końcu jego fani to śmiertelne zagrożenie dla państwa, które zaraz wyjdzie na ulicę z bronią? Czy to banda internetowych stulejarzy, a ich lider boi się konfrontacji z tłumem? To jest właśnie polityczna schizofrenia w czystej postaci. Ale to dopiero rozgrzewka. Wyniki wyborów to klęska. W koalicji wrze, mówi się o rekonstrukcji, a premier Tusk obiecuje nowe twarze. I wtedy Jacek Żakowski, prowadzący, zadaje proste pytanie przewodniczącej klubu koalicyjnego. Co dalej z tym rządem? Odpowiedź Żukowskiej to absolutne złoto. Z rozbrajającą szczerością wypala: nie wiem.
Ja nie biorę udziału w tych rozmowach, bo kluby parlamentarne żyją życiem parlamentu, a tutaj mówimy o rządzie. To jest trochę inna, inna sfera. Natomiast i od premiera Krzysztofa Gawkowskiego, i od przewodniczącego Czarzastego wiem, że jeszcze takiej konkretnej rozmowy o rekonstrukcji nie było. To jest na razie za, zarysowanie takiego pomysłu.
A zdaniem Lewicy co by, co by było potrzebne?
Ja myślę, że to jest temat... O właśnie, często się mówi, że tam temat aborcji, temat związków partnerskich, to tematy zastępcze, tak się kiedyś mówiło. A ja uważam, że temat rekonstrukcji jest tematem zastępczym, żeby przykryć rozmowę o tym, że rząd po prostu nie dowozi wielu rzeczy. I czy rekonstrukcja to zmieni? No nie wiem, może w jakimś, w jakiejś sferze to zmieni, ale
Słyszycie to? Liderka partii, która współtworzy rząd, nie ma zielonego pojęcia, co się dzieje w jej własnej firmie. Reakcja Żakowskiego była bezcenna. Zacytował wieszcza, drwiąc z jej ignorancji. To tak jakby kapitan statku na pytanie o kurs odpowiedział: a chyj go wie, gdzieś płyniemy. Myślicie, że gorzej być nie może? Potrzymajcie mi piwo. Chwilę po przyznaniu się do totalnej niewiedzy, Żukowska odpala tryb wielkiego stratega i stwierdza, że cała ta dyskusja o rekonstrukcji rządu to temat zastępczy. Po co? Żeby przykryć fakt, że rząd po prostu nie dowozi wielu rzeczy.
ja, ja nie spodziewam się wielkiego trzęsienia ziemi. Koalicjantów jest czworo, cztery partie.
No nawet więcej, bo są jeszcze Zieloni, Inicjatywa Polska Nowoczesna, P P S, Unia Pracy. Także tych partii jest chyba piętnaście um, koalicyjnych i myślę, że myślę, że najważniejsze jest to, żeby po prostu realizować ten plan, który jest w umowie koalicyjnej.
Koło dziesięciu.
Tu przechodzimy do drugiego punktu pod tytułem renegocjacja. Tę umowę po prostu trzeba dalej realizować, bo zajmowanie się sobą jest moim zdaniem dysfunkcjonalne.
No to jest to, to, to hasło, prawda, które kiedyś na, na propozycję zmiany konstytucji padało, prawda? Zanim się zmieni konstytucję, lepiej jest używać obowiązującej, tak.
Tej, która jest.
I to chyba, to chyba jest podobne.
Czekajcie, czekajcie. Czy ja dobrze słyszę? Rząd, w którym jesteś, nie działa, przyznajesz to publicznie. Ale rozmowa o tym, jak go kurwa naprawić, to według ciebie temat zastępczy? To jest poziom absurdu, przy którym filmy Barei wyglądają jak dokumenty. Twój dom płonie, a ty masz pretensje do strażaków, że tupią i hałasują, zamiast pozwolić mu spłonąć w ciszy i spokoju. To jest logika, która zaprzecza sama sobie w jednym zdaniu. Po prostu mistrzostwo świata w samozaoraniu. Dobra, jedziemy dalej, bo karuzela śmiechu kręci się w najlepsze. Temat pieniądze, a raczej ich brak. Żukowska bierze na celownik Ministerstwo Finansów. Uważa, że oni ciągle tylko marudzą, że w budżecie pusto, a w ogóle nie chcą słuchać jej genialnych pomysłów na to, skąd wziąć hajs.
Miejsce, gdzie to się wszystko zaciera w toku prac. I to jest Ministerstwo Finansów, <laughs> które mówi za każdym razem oczywiście, że nie ma pieniędzy. Ale mo- może trzeba jednak otworzyć się na pomysły, które te pieniądze do budżetu przynoszą, jak na przykład podatek zdrowotny, który proponujemy my jako Lewica, albo podatek cyfrowy, no bo tak się...
Albo podatek katastralny.
Albo podatek katastralny jak najbardziej. To są rzeczy, które my proponujemy i... Znaczy i zamykanie się tej części no, liberalnej, neoliberalnej, czyli wszystkich tak naprawdę poza lewicą w tym rządzie, na fakt, że jesteśmy w trudnej sytuacji budżetowej, że jesteśmy, jesteśmy w tej sytuacji nadmiernego deficytu.
No tak, bo przecież w lewicy mają na zapleczu magiczne drzewko, na którym rosną pieniądze. Wystarczy tylko chcieć je zerwać. Ona serio myśli, że ministerstwo to jakiś skarbiec, który złośliwie ukrywa kasę przed potrzebującymi. Może niech podeślę im link do kodów na nieskończoną amunicję z G T A. To na pewno zadziała też na budżet państwa. A skąd brać ten hajs? No wiadomo, z podatków. Żukowska z furią atakuje liberalnych populistów, którzy śmieli obiecać ludziom, że nie będą im grzebać głębiej w kieszeniach. I uwaga, to jest hit. Twierdzi, że przez takie obietnice rośnie poparcie dla Konfederacji.
Wszyscy by chcieli, żeby niby były usługi publiczne, ale takie jak na przykład szkoły, jak budowa dróg, ale za co?
Mieć służbę zdrowia jak w Szwajcarii, ale nie płacić na to.
Ale za co? No tak.
No to jest po, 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 powszechne dość w Polsce niestety oczekiwanie. No dobrze, a pani uważa, że tak, że trzeba podwyższyć podatki albo wprowadzić te nowe podatki, takie jak cyfrowy, katastralny?
Jeżeli nie da się z tego budżetu wycisnąć więcej Żeby sfinansować na przykład nadwykonania w służbie, w ochronie zdrowia, no to skądś te pieniądze trzeba znaleźć. To, to, jest, to, to nie jest magia. No po prostu e, musimy być odpowiedzialnym państwem ze zrównoważonym budżetem.
Czyli idąc jej tokiem myślenia, jak ludzie chcą zachować więcej swoich pieniędzy, to znaczy, że są faszystami. Jedynym sposobem na walkę z konfą jest dowalenie wszystkim takich podatków, żeby odechciało im się żyć. Genialne. Głosujcie na nas, zabierzemy wam wszystko, a jak wam się nie podoba, to znaczy, że potajemnie wielbicie Mentzena. To jest tak absurdalne, że aż boli. Uwaga! Teraz uważajcie, wchodzi temat nowego prezydenta. Żukowska bez żadnego trybu ocenia go jako jeszcze gorszego. Ostro. Tyle, że dosłownie trzy sekundy później dodaje, że nie chce wchodzić w personalną krytykę.
Nie temu poddaję za każdym razem, słucham krytyki, nie ma z tym, nie mam z tym problemu, ale mam problem z tym, że, że rząd nie idzie do przodu z rzeczami, które są w umowie koalicyjnej i które po prostu powinny być realizowane.
No dobrze, do tej pory nie szedł, bo był zły prezydent, teraz jest jeszcze gorszy prezydent, więc tym bardziej nie będzie szedł, czy tak?
<clears throat> Po pierwsze, te, nie, nie, nie sądzę, żeby Nawrocki wetował wszystko zupełnie jak leci. Znaczy, żeby robił taką obstrukcję totalną. Zobaczymy, jak będzie. Nie znamy właściwie tak naprawdę poglądów, prawdziwych poglądów Karola Nawrockiego.
Może on ich nie zna też.
No, do, dobrze, nie, nie, nie chcę tutaj wchodzić w jakąś taką personalną krytykę pana prezydenta elekta.
Kobieto, zdecyduj się. Albo jedziesz po nim jak po łysej kobyle i stoisz za swoimi słowami, albo grasz dyplomatkę. Robienie obu tych rzeczy naraz sprawia, że wyglądasz, jakby ci się styki w mózgu przepaliły. A teraz wisienka na tym torcie żenady, absolutny gwóźdź do trumny. Rozmowa schodzi na wybory i ewentualne nieprawidłowości. Żukowska bohatersko zapowiada karanie winnych, ale przy okazji, jakby od niechcenia, rzuca, że jej partii, Lewicy, zabrakło trochę mężów zaufania w niektórych komisjach.
Do y, zmiany wyniku wyborów, czy nie?
Moim zdaniem nie. Natomiast wszystkie nieprawidłowości trzeba wyjaśnić i trzeba y, wszystkie te osoby, które do, doprowadziły do oszustwa wyborczego, ukarać. Bo to nie jest tak, że to zmieni wynik tych wyborów, ale jeżeli taka postawa się rozpanoszy i będzie bezkarna, to może to wpłynąć na przyszłe wybory. I absolutnie trzeba tego pilnować. Myślę, że tutaj zabrakło też trochę mężów zaufania, czy rząd zaufania z, z naszej strony w niektórych komisjach. I to trzeba docisnąć w przyszłych wyborach po to, żeby mieć pewność, że nikt nie oszukuje.
Czy wy to rozumiecie? Jesteście ogólnopolską partią polityczną, a nie potraficie zorganizować ludzi, żeby pilnowali waszych głosów w lokalach wyborczych? To jest poziom organizacji kółka gospodyń wiejskich, a nie partii aspirującej do rządzenia krajem. To tak jakby drużyna piłkarska wyszła na finał Mistrzostw Świata bez bramkarza i potem miała pretensje, że przegrała, a ona to przyznaje na antenie ogólnopolskiej stacji radiowej z uśmiechem na twarzy. To już nie jest śmieszne, to jest tragiczne. A teraz pytanie do was. Czy to jest poziom, jakiego oczekujemy od naszych wybrańców? Czy Żukowska właśnie pobiła rekord w liczbie samobójów na minutę wywiadu? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że politykom przydałby się kurs logiki, subskrybujcie kanał po więcej takich masakr i walnijcie w dzwonek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. A będzie na pewno, bo w tym cyrku kurtyna nigdy nie opada. Siema!